Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Waldemar Buda, który pan się starał o mandat europosła.
Witam serdecznie. Tak, kandyduję w tych eurowyborach. Jestem piąty na liście. Dużo w sprawach europejskich uczestniczyłem jako przedstawiciel rządu.
To ja pana zaraz
Czuję się kompetentny wobec tego.
o to wszystko pana zapytam, ale moje pierwsze pytanie to jest takie, ile pan teraz zarabia jako poseł?
To tak jak każdy inny poseł, to jest
No to właśnie tak jak każdy inny, czyli jaką kwotę zarabiają posłowie?
8 tysięcy złotych netto, tak.
8 tysięcy złotych to jest brutto, tak?
Netto, netto, netto.
Netto. A jako europoseł, ile zarabiają europosłowie?
Z całym szacunkiem, ale jakby nieszczególnie się interesowałem tym, wiem, że więcej, natomiast nieszczególnie się tym interesowałem. Nie kandyduję dla pieniędzy.
Nie to jest moją intencją, żeby panu mówić, że pan w tej kwestii właśnie kandyduje, że to jest pana intencją, ale słuchacze prosili mnie, żeby zapytać, ile zarabiają posłowie, europosłowie, bo to w sumie to się o tym mało mówi.
Tak, no zdecydowanie więcej, natomiast ja idąc do polityki zamknąłem działalność gospodarczą, kancelarię i wówczas zarabiałem dużo więcej, więc nie jestem w polityce dla pieniędzy zarówno tutaj, czy w Europarlamencie.
Wiem, bo pan jako prawnik zarobiłby dużo więcej, ale z tego co ja wiem, to zarabia się chyba około 40 tysięcy złotych, tak?
Wiem, że zarabia się więcej, ale nie ma to znaczenia. Tak.
Nie euro, tylko złotych.
Możliwe. Możliwe, jak najbardziej.
Są niektórzy europosłowie, którzy jeszcze sobie tam dorabiają w różnych spółkach, jakieś takie opinie tworzą, coś. W każdym razie tak to właśnie wygląda. Panie pośle, to teraz takie mam do pana pytanie. Może zaczniemy od tego Zielonego Ładu, bo czy pan jako prawnik, rozumiem, bardzo by się tam przydał, ponieważ no, ten Zielony Ład no to jest jakby nie patrzeć prawo, które jest ustanawiane w Radzie Europejskiej, bo to Rada Europejska zdecydowała, że wprowadzi Zielony Ład, prawda?
Znaczy, cały proces legislacyjny jest bardzo skomplikowany, bo to Komisja Europejska zaprezentowała Zielony Ład, Frans Timmermans i Ursula von der Leyen, i ona nadała mu bieg jako Komisja Europejska. Później to przechodziło przez Parlament Europejski i Radę Europejską i każde z tych podmiotów uczestniczyło w tym procesie. I jeżeli mówimy o roli parlamentu i parlamentarzystach, to rzeczywiście ona jest na tyle istotna, że przez ich ręce również ten Zielony Ład przechodził i można tam wiele zrobić, żeby albo go zmienić, albo go wycofać, albo go opóźnić. No, ja bym w tym kierunku zmierzał.
Właśnie chciałam pana zapytać, czy to jest możliwe, bo jeżeli będą nowi parlamentarzyści, europosłowie, to czy możliwe są zmiany na przykład w Ładzie Europejskim?
Absolutnie tak. Tak jak każde prawo europejskie.
W tym Ładzie Europejskim <laughs> może rzeczywiście też to jest dobre sformułowanie, ale mówimy o Zielonym Ładzie.
Tak, wszyscy wiemy, że to o tym mówimy. W każdym bądź razie każde prawo, w każdym razie każde prawo, w tym i już podjęte, zarówno polskim, jak i europejskim, ono może podlegać modyfikacjom.
I właśnie w tym kierunku powinniśmy zmierzać. Po pierwsze, doprowadzić do uchylenia paktu migracyjnego, a po drugie opóźnić bądź zliberalizować Zielony Ład tak, żeby nie był groźny dla przedsiębiorców, rolników, właścicieli domów, którzy muszą je przymusowo teraz docieplać, za chwilkę będą musieli. To poszło w absolutnie złym kierunku i dziwię się, że niektórzy parlamentarzyści, europarlamentarzyści z obecnej koalicji obywatelskiej i lewicy byli za. No to jest fatalne.
Panie pośle, to ja pana dopytam, no właśnie, o tą kwestię, bo dlaczego my mamy docieplać budynki? O co chodzi z tym docieplaniem? Co to znaczy, że jak my to docieplimy, to co, ten klimat będzie lepszy? Powalczymy o neutralność klimatu? O co chodzi?
Założenie jest takie i tutaj z tym trzeba się zgodzić, że docieplenie budynku, termomodernizacja powoduje mniejsze zużycie energii, a w związku z tym mniejszą emisję, no bo każde wytworzenie energii powoduje emisję CO2. I z tym trzeba się zgodzić. Natomiast wyśrubowane normy albo nakazy docieplania czy termomodernizacji, no to już są skandaliczne przepisy, ponieważ no nie może być tak, że osoba, no bo kto ma te domy najgorsze, które będą temu przymusowi podlegały? No te osoby niestety najbiedniejsze. Nie te, które mają domy dobrze zbudowane albo bardzo nowoczesne, nowe, tylko te, które są od lat niemodernizowane, nie z tego powodu, że ktoś chce płacić więcej za energię albo chce, żeby ten budynek gorzej, źle wyglądał również, tylko z tego powodu, że po prostu na ich nie stać. Więc robienie przymusu wobec osób najbiedniejszych jest dokładnie tym samym, co się robi z podwyżkami. To znaczy bogaty wytrzyma podwyżkę 30% od lipca energii elektrycznej, gazu i ciepła. Natomiast biedny będzie miał ogromny z tym problem. Tak i z VAT-em. 5% podwyżki cen VAT-u na żywność niezauważalna dla bogatszego, a ogromny problem dla osoby, która ledwie wiąże koniec z końcem. I to jest kwestia tych priorytetów. Najbardziej dotykają te wszystkie zmiany, które ostatnio się dzieją, właśnie najuboższych. A my powinniśmy ich obdarzyć szczególną ochroną.
Panie pośle, to wyglądać będzie tak, że Unia Europejska stworzyła ten Zielony Ład, tu będziemy się docieplać, ale pieniędzy na to nie otrzymamy.
No będą środki, ale to środki, które będą tylko niewielką częścią, kosztem modernizacji, a większość osób w ogóle się nie zakwalifikuje albo nie będzie mogła sięgnąć po te środki, bo nie będzie spełniała wymogów, więc de facto większość środków na tę przymusową termomodernizację obywatele będą musieli ponieść samodzielnie. I przez lata blokowaliśmy te rozwiązania. Premier Mateusz Morawiecki, ale również ja. Wystarczyło kilka miesięcy i 12 kwietnia tę dyrektywę, która tego dotyczy, tą tak zwaną dyrektywę budynkową przyjęto przy, uwaga, braku sprzeciwu strony polskiej. Wiceminister finansów Karbownik uczestniczył w tej radzie, nie wniósł sprzeciwu, no i dlatego te przepisy będą obowiązywać w Polsce.
Dobrze, to wrócę jeszcze na chwilę, bo proszę powiedzieć, czym zajmują się politycy w Brukseli?
W Parlamencie Europejskim uczestniczą bardzo podobnie zresztą jak w Polsce. Uczestniczą w całym procesie legislacyjnym, czyli przyjmowanie dyrektyw i rozporządzeń, Jest w udziale również Parlamentu Europejskiego, czyli rozpatrują akty prawne, które wcześniej najczęściej inicjuje Komisja Europejska. Bardzo obszerne dokumenty, bardzo dużo tych dokumentów jest, takie czasy zresztą są dzisiaj, że tych dokumentów musi powstać dużo, bo musimy sprostać jakby okolicznościom, sytuacjom, które dzieją się. Mieliśmy pandemię, mieliśmy wojnę i to tak jak w kraju, tak i w Europie wymaga reakcji i wielu aktów prawnych. Więc bardzo też ciężka praca, trzeba uczciwie powiedzieć. Prawnikom rzeczywiście jest łatwiej, bo rzeczywiście trzeba znać się na legislacji. Doświadczenie Parlamentu Polskiego wyjątkowo przydatne. No nie wyobrażam sobie, żeby parlamentarzystą zostać, nie będąc wcześniej posłem w Polsce, bo to doświadczenie tutaj krajowe jest niezwykle, niezwykle przydatne. No ale mówię, praca bardzo, bardzo analogiczna, udział w tworzeniu prawa według innych troszkę procedur, ale dokładnie do tego samego się wprowadzająca.
Proszę mi powiedzieć, takie bezrefleksyjne wprowadzanie regulacji klimatycznych, czy może mieć wpływ na przemysł w Unii Europejskiej? Może spowodować, że kapitał będzie odpływał i z Niemiec, i z Polski, i z innych państw europejskich.
To ma właśnie największy, bezpośredni, absolutny wpływ na gospodarkę całej Unii Europejskiej. Kiedy wstępowaliśmy do Unii Europejskiej, to byliśmy krajem byliśmy regionem zamożniejszym jako Europa od Stanów. Przez te lata niestety doprowadzono do tego, że wiele dziedzin przemysłu jest wręcz nieopłacalna, czy niemożliwa nawet do prowadzenia w Unii Europejskiej poprzez system ETS i płacenie za emisję CO2. Doprowadziliśmy do sytuacji, w której w Polsce czy w Europie szerzej nie można prowadzić normalnie huty, nie można normalnie produkować pojazdów. Proszę sobie wyobrazić, że niemieckie firmy, gdzie to jest pewnego rodzaju trzon, podstawa całej gospodarki, niemieckie firmy motoryzacyjne przenoszą się do Stanów Zjednoczonych. No właśnie uciekając przed Zielonym Ładem. I to jest dowód na to, że ta polityka jest absurdalna. My za chwilkę stal będziemy kupowali w Chinach i w Turcji, bo tam tych obostrzeń nie ma, a jak przyjdzie do konfliktu i przecięcia, można powiedzieć, geopolitycznego, takiego łańcuchów dostaw, to nie będzie z czego nawet zbrojeń w Polsce i w Europie budować, bo będziemy uzależnieni całkowicie od dostaw stali chociażby z całego świata.
Czy to ma związek również z tym, co w tej chwili Unia Europejska chce narzucić wszystkim? Dokładnie wszystkim to samo, bo światowy gigant zamyka fabrykę w Polsce, 600 osób do zwolnienia, ABB Polska w Aleksandrowie Łódzkim, w Kłodzku 600 osób straci pracę, Levi Strauss zamyka fabrykę w Płocku, pracę może stracić 650 osób, będzie rosło bezrobocie.
No zdecydowanie tak, ponieważ właśnie te firmy ABB na przykład przenosi część swojej działalności do Chin, bo tam tych obostrzeń nie ma. Odzież, ubrania będą produkowane w Bangladeszu, bo tam takich obostrzeń nie ma.
Część rzeczy w Stanach Zjednoczonych, ponieważ oni mają dość skomplikowane prawo, jeśli chodzi o import i bronią swojej protekcjonistycznie swojej gospodarki, będą produkowali samochody dla Amerykanów w Ameryce, żeby ich nie eksportować, bo z tym się wiążą dodatkowe opłaty i utrudnienia w zakresie działalności. Więc widać ewidentnie, że jest odpływ przemysłu i my jako Unia Europejska bez przemysłu, bez produkcji, bez nowoczesnej produkcji nie jesteśmy w stanie konkurować z takimi ośrodkami jak Stany czy Chiny. A kiedyś mogliśmy, a kiedyś byliśmy potęgą i to jest gołym okiem widoczne. Większość rzeczy, które używamy, tak już zupełnie po ludzku, od strony klienta, których używamy na co dzień, wyprodukowana jest poza Unią Europejską. To już jest niebagatelny i bardzo znaczący sygnał. Dotykamy sprzętu AGD wyprodukowany poza granicami Unii Europejskiej. Samochody, okazuje się, że coraz więcej za chwilę będzie produkowanych poza granicami Unii Europejskiej. Sprzęt rolniczy, taki zmechanizowany, okazuje się, że poza Unią Europejską. Półprodukty poza Unią Europejską. To jest sygnał, że po pierwsze się uzależniamy, a po drugie służymy rozwojowi gospodarek całego świata, wszystkim innym, ale nie Unii Europejskiej.
To w takim razie, jak budować gospodarkę Polski? Potrzeba dodatkowych rąk do pracy. No, firmy zamykają w Polsce swoją działalność, zwalniają ludzi. I jak wygląda sprawa z imigracją? Bo może warto przyjąć trochę tych ludzi, którzy by nas wspomogli, ale czy ta imigracja powinna być masowa?
Emigracja powinna być kontrolowana i punktowa, to znaczy powinna dotyczyć zawodów i osób, które rzeczywiście chcą pracować i są przydatni z punktu widzenia polskiej gospodarki. My potrzebujemy inżynierów, potrzebujemy lekarzy, potrzebujemy operatorów maszyn, potrzebujemy pracowników na budowie i tak dalej, i tak dalej. Ale nie potrzebujemy z kolei osób, które przyjeżdżają hurtowo z Arabii, którzy nam są rozlokowani w ramach paktu migracyjnego, na którego obecny rząd się zgodził i którzy kompletnie nie zamierzają pracować, bo zamierzają tworzyć getta jak pod Paryżem i tylko tworzyć problemy społeczne. Takich osób nam nie potrzeba, więc ta polityka musi być mądra. Jeżeli ktoś chce pracować, chce się asymilować, chce integrować się z polskim społeczeństwem, jak najbardziej tak. Kulturowo bardzo bliscy są nam na przykład rzeczywiście Ukraińcy, którzy tu pracują, wiele prac wykonują, których Polacy nie chcą wykonywać i to jest bardzo pozytywne. Natomiast musimy uważać z takimi mechanicznymi rozwiązaniami jak pakt migracyjny, gdzie Niemcy mogą nam przesłać u siebie nieprzydatnych na przykład część muzułmanów z krajów Afryki i powiedzieć: proszę bardzo, przyjmijcie taką kwotę zgodnie z paktem migracyjnym. I na to już się absolutnie nie powinniśmy zgadzać.
Czyli powinniśmy wymagać i selekcjonować.
Dokładnie, bardzo precyzyjnie weryfikować, czy nie stanowią zagrożenia dla bezpieczeństwa, dla obywateli i dać gwarancję, że oni będą się przyczyniali do rozwoju polskiej gospodarki, a nie obciążali budżet Polski w najbliższych latach.
Panie pośle, czy wprowadzenie w Polsce euro to dobry pomysł? Bo są politycy, którzy mają takie pomysły.
Pomijając moją opinię w tej sprawie, która jest oczywiście negatywna, to nie ma kraju w Unii Europejskiej, który po przyjęciu waluty euro na tym zyskał. Taka jest po prostu prawda. Niech jakikolwiek ekonomista mnie przekona, że jest inaczej. Grecja prawie upadła po wprowadzeniu euro. Włochy były i w zasadzie jeszcze są w dramatycznej sytuacji. Również ma to związek z Unią, z strefą euro. Dlatego jak ktoś mnie przekona, że korzystne jest dla krajów, które, można powiedzieć, gonią największe gospodarki Unii Europejskiej wprowadzenie euro, to będę dyskutował na ten temat. Wszystkie dowody świadczą o tym, że wprowadzenie euro, chociażby jak na Słowacji, bardzo nieodległy termin wprowadzenia tego euro i porównanie ich potencjału przed wejściem do Unii Europejskiej i do strefy euro i po. Natychmiast po wejściu do strefy euro zaczęły tracić i coraz wolniej gonić Niemcy, jeśli chodzi o średnią PKB. Myśmy ich przegonili, podczas gdy kiedy wchodzili do strefy euro, byli znacząco przed nami. Więc ekonomia i fachowcy mówią tutaj, ekonomiści mówią tutaj jednoznacznie, jest to nieopłacalne z punktu widzenia interesów takich krajów jak Polska. Chorwacja już się też przekonuje, chociaż ich gospodarka jest trochę inna, bo oparta o turystykę, natomiast też przekonuje się, że to nie był dobry krok.
Czy według pana Ukraina powinna być przyjęta do Unii Europejskiej?
Kiedyś oczywiście tak, ale na uczciwych zasadach i przy spełnieniu wymogów, które dotyczą wszystkie pozostałe kraje. No nie może być tak, że my mamy szereg wymogów, które Unia narzuca na przykład w produkcji żywności rolnikom, a produkcja rolnicza na Ukrainie nie jest obarczona żadnymi wymogami, jest sprzedawana w Polsce jako bardzo atrakcyjna z punktu widzenia ceny. Tak być nie może, więc na uczciwych zasadach, po spełnieniu wielu wymogów i standardów, któryśmy my musieli również spełniać, wtedy proszę bardzo, nie chciałbym, żeby była jakakolwiek taryfa ulgowa, czy jakaś jakby droga na skróty w tej sprawie, bo absolutnie wtedy byłoby to z punktu widzenia, tak uczciwie rzecz biorąc, Polski bardzo niekorzystne.
Panie pośle, panie ministrze, dlaczego tak się dzieje, kiedy mamy poważne wyzwania, mamy wojnę za naszą wschodnią granicą, zamiast dyskutować, jak wzmacniać granice, wzmacniać potencjał wojska, chodzi też o nakłady, to my dziś rozliczamy, czy ten spektakl odbywa się za cenę bezpieczeństwa państwa.
To rzeczywiście raz to bezpieczeństwo państwa, które jest absolutnie kluczowe i powinno nas wszystkich jednoczyć i tutaj raczej unika się jakiejkolwiek deklaracji i kontynuacji tego, co myśmy rozpoczęli. Natomiast dużo gorsze jest również to, że Nie dotrzymuje się obietnic, bo proszę pamiętać, że 100 konkretów już dawno 100 dni minęło i trochę o tym zapomnieliśmy, ale 11 ze 100 konkretów zostało spełnionych i nie słychać, żeby kolejne były realizowane. Ja martwię się, że osoby, które dzisiaj mówią o tym, że będą wzmacniać wschodnią granicę, one jeszcze rok temu, można powiedzieć, atakowały budowę bramy obronnej na granicy z Białorusią. I te same dzisiaj osoby mówią, że będą wzmacniać obronność. Ja mam obawy i jestem bardzo sceptyczny i ostrożny, jak słyszę takie głosy z ust takich osób, które zmieniają zdanie o 180 stopni. Pan Kosiniak-Kamysz mówił, że zlikwiduje Wojska Obrony Terytorialnej, a dzisiaj mówi, że to jest zmienia zdania i to są bardzo porządne wojska, bardzo przydatne Polsce. Ja bym chciał, żeby politycy się nie mylili, bo takie pomyłki bardzo mogą nas słono kosztować jako państwo i tym bardziej, że żyjemy w czasie, w którym bezpieczeństwo czy zagrożenia są bardzo, bardzo poważne.
Panie pośle, czy do Parlamentu Europejskiego powinny dostać się osoby, które są odważne, które tak mają charakter? No bo tam nie można ślepo ufać urzędnikom, bo wiadomo, każdy się myli, każdy ma różne zdanie. No są różnego rodzaju rozgrywki, lobbingi. Czy to powinni być ludzie, którzy rzeczywiście wiedzą, po co tam idą?
Absolutnie podstawowy warunek, nawet jeżeli nie mają doświadczenia, a będą bronić polskiego interesu, to ja bym preferował takiego europosła niż takiego, który nie będzie głosował i pracował w interesie polskim. To w wielu krajach, czy w większości krajów to jest zupełnie oczywiste. Każdy holenderski europarlamentarzysta jak jeden mąż broni interesu Holandii. Niemiecki broni interesu niemieckiego. A my mamy głosowania, w których godzimy się na przykład pakt migracyjny głosami Lewicy i pani Róży Thun z Trzeciej Drogi. Całkowicie antypolskie działanie, więc przede wszystkim lojalność wobec kraju, z którego się pochodzi. Nie można tam wpaść i powiedzieć, ja jestem już wielkim Europejczykiem i będę dbał o interesy, jak ja sam uważam to za stosowne. Mamy jasno sprecyzowane interesy jako Polska i tam na arenie międzynarodowej powinniśmy twardo stawać za tymi interesami. Nie dać się zwieść takiej teorii, że będę dobrym europosłem, kiedy będą mnie poklepywali po ramionach. Ja bym się wtedy bardzo poważnie zastanawiał i miał dużo obaw w tej sytuacji, jeżeli ktoś chwaliłby mnie z Niemców za moją działalność w Europarlamencie. To oznacza, że sprzyjamy im interesom, a nie szczególnie bronimy interesy polskie.
To jeszcze CPK, Centralny Port Komunikacyjny, taki węzeł miał być, nie wiem czy będzie. Węzeł transportowy, który jest oparty na zintegrowanych ze sobą węzłach lotniczym i kolejowym.
One miały być spójne z układem sieci drogowej. Każdy rozsądny uważa, że powinien powstać, czy ten centralny port komunikacyjny rzeczywiście będzie budowany, bo to jest w interesie Polski.
Znaczy, ja teraz mam rzeczywiście ogromne, ogromne wątpliwości, czy będzie budowany, bo zapowiedzi są naprawdę dramatyczne. Raczej ograniczany, raczej rozliczany, raczej audytowany niż rzeczywiście budowany. A sprawa rzeczywiście jest ponad jakiekolwiek podziały, to znaczy duże lotnisko na miarę Polski, szóstej gospodarki, piątej gospodarki nawet w Unii Europejskiej, to jest coś, co by nam dało ogromne szanse rozwoju gospodarczego, zysków w budżecie z różnego rodzaju, można powiedzieć, przelotów cargo i byłby naturalnym hubem logistycznym dla tej części Europy. Więc wszyscy ci, którzy mówią, że wystarczy lotnisko w Niemczech, w Berlinie, we Frankfurcie, raczej nam dobrze nie życzą i im więcej takich głosów jest, tym bardziej twardziej powinniśmy stawiać sprawę budowy CPK. Jestem całym sercem za jego realizacją i mam tutaj dużo obaw z tym, co dzisiaj się w tej sprawie dzieje.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Parada był Waldemar Buda, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Pan poseł stara się o mandat europosła. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam Państwa serdecznie.
Forum Radia Rock Parada.